studenci, uczniowie, przyszłość polskiego narodu. Tylko, że, że ja już nie czuję, że ja żyję w ogóle w wolnym kraju. Cześć, tu Emil Lipski, no i dziś temat wyborów prezydenckich, tego, co się dzieje wokół nas, no bo jeżeli na tym kanale na co dzień rozmawiamy sobie o rozwoju w młodym wieku, maturze, studiach, pracy i tak dalej, jak to wszystko łączyć i rozwijać, jak życia nie tylko przeżyć, jak to mawia grupa, link w opisie można dołączyć. No to słuchajcie, dziś temat bardzo ważny, bo jeżeli młodzi, jeżeli ta przyszłość, można powiedzieć, narodu polskiego nie będzie świadoma tego, co się dzieje, nie będzie się tym interesowała, no bo przecież nikt nie ma na to wpływu, no to to jest największe zwycięstwo właśnie tych osób, słuchajcie, które, które chyba nie do końca chcą dobrze. Żeby było wszystkim, żeby, żeby w ogóle polskość była polską i, i żeby nie na marne poszło to, że ludzie ginęli. W 1918 roku odzyskaliśmy niepodległość, dziś mija, yy, no dziś, dziś mamy ponad 100 lat, nie? Już tej niepodległej Polski, gdzie ja już nie mam wrażenia, że Że idzie w to w dobrym kierunku, a w tym, w tym drugim, zupełnie w drugą stronę, nie? Ja się teraz jakby odwrócił, i nie gadać do, do kamery, no to tak właśnie ja widzę obecnie polskie państwo, obecne. Ciężko mi to powiedzieć. Elity? Nie wiem, bo czasami ci ludzie mam wrażenie, że są... Że są e, głupi od przeciętnego studenta ekonomii. Od studenta. Nie wiem, Drugiego roku może nawet. Słuchajcie. Kto, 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 kto nami rządzi? Nie wiem. Nie wiem. Słuchajcie. Mam nadzieję, że podacie ten film dalej. Słuchajcie, bo... Uu, bo... To jest taki mój żal, trochę chcę z siebie tego, tego, tej, tego ryczy, może nie go ryczy, ale wylać, no bo jeżeli mam, mówiliśmy już ostatnio w ostatnich filmach, że u, trzeba używać zasięgu w dobry sposób, to ja mam nadzieję, że dziś używam właśnie e, zasięgu w dobry sposób, no bo słuchajcie, jeżeli mi ktoś mówi, że wybory można zorganizować, że, nie, że sorry, że nie wiadomo, słuchajcie, nie wiadomo, kiedy y, znaczy, nie to, że kiedy, ale w jakiej formie będą wybory, no to jak ja mam się jako student, przedsiębiorca i y, y, y osoba pracująca, wchodząca na rynek pracy, jak ja mam się czuć w tym kraju? Jak ja mam się czuć? Jak wy macie, wy macie się czuć? Jakie są perspektywy w ogóle czegokolwiek? Słuchajcie, zaraz może o tych wyborach dalej, ale jak w tym kraju ma być dobrze, gdzie ludzie nie wiedzą nawet Większość jest, jak to mawiają, głupia, ale jak ma być dobrze w tym kraju, jeżeli ludzie nie takich podstawowych rzeczy nie wiedzą, że żeby 3000 zł na umowę o pracę zarobić, czyli chcesz zarabiać 3000 na rękę, tak zwane, nie? to pracodawca musi zapłacić za Ciebie praktycznie 5000 400 z jakimś kawałkiem. 5000 pracodawca jakby płaci za ciebie, o tyle ma mniej, a ty dostajesz 3 na samym starcie. Ludzie tego nie rozumieją w tym kraju. To jak w tym kraju ma być dobrze i nie ma nie być takich obrazów, jakich Widzimy teraz w telewizji, moi drodzy. No, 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 dramat, dramat, słuchajcie, jak to mawiał klasyk. Wszyscy wiemy, o co mi chodzi. Moi drodzy, no, szeregowy poseł organizuje sobie mm, jakieś mm, pochody w momencie, gdy mamy kwarantannę. I oni są, i mówi się, że ci ludzie są w pracy. Ja nie wiem... Ja chcę mieć, słuchajcie, wiarę w polskie elity, ja chcę mieć, słuchajcie, wiarę w, w to, co się dzieje, ale zaczynam, przestaję ją tracić. przestaję jakby mieć to wiarę, no. Przestaję, nie, nie wiem, co wy sądzicie, mam nadzieję, że się troszeczkę choć interesujecie, Tu nie ma, nie, ma, nie będzie tutaj politykowania na tym kanale, słuchajcie, no nie, nie w tym kierunku, a w tym kierunku świadomości. No bo jeżeli jesteś świadomy, to widzisz te ruchy, te ruchy bezmyślne niektóre ruchy, które spowodują, że za 30 lat odczujemy to, co, co, co zostało przez parę lat do tej pory zrobione, na przykład, nie? No to, naprawdę ja mam wrażenie, że czasem sprzeciętny student by lepiej tym krajem zarządził, albo nie wiem, sami by ludzie z sobą zarządzili, bez tego, bez tego otworu jakim jest państwo, bez jaj, może zróbmy, wróćmy do korzeni, niech będą wioski, albo postawmy króla i, i niech rządzi. No naprawdę, no bo to co, to co teraz się wyrabia, moi drodzy, to ludzie, ludzie słuchajcie, tak jak my na przykład, nie, szyjąc maseczki, ludzie się muszą organizować, żeby w służbie zdrowia było dobrze. Piękna inicjatywa, Polacy piękny naród, no ale, ale widzicie... Że, że coś jest nie tak, bo to po to, po to zabierają ci e, 60% w podatkach, żeby, żeby właśnie iść, żeby żeby było dobrze, nie? żeby nie musieli ludzie chałupniczo organizować w całym kraju pomocy na szpitali, bo zostało wydane na przykład na to, by w telewizji, konkretnej telewizji było więcej pieniędzy na, na, na konkretny przekaz, nie? No to jest jakiś dramat. Słuchajcie, w kilka dni nie da się zorganizować wyborów. No to, to ja nie, nie muszę być konstytucjonali, konstytucjonalistą i y, nie muszę tutaj nic więcej przytaczać. I ja wiem po prostu, ile może taki trwać proces. I jeżeli nic nie wiadomo, znaczy, że nic nie wiadomo i tyle. Tu nie ma ani mniej, ani więcej. Te przepychanki polityczne możemy zostawić w kilka dni, to można, słuchajcie, sobie wyjaśnić, jak zrobić filmik na YouTube. Co najwyżej, nie? Mogę sobie zapanować, on za kilka dni w niedzielę wypuszczę, będzie fajnie, nie? No to jest. A my mówimy o państwie 38 milionów ludzi! Pytacie się w komentarzach, wiadomościach, na kogo zagłosuję i, i z chęcią bym powiedział dlaczego, bo ten program, bo tamto, bo siamto przedstawi swoje racje, że byśmy sobie podyskutowali, się zgodzili, ale w tych wyborach to ja nie zamierzam głosować na nikogo. Słuchajcie, co to są za w ogóle wybory? To jest jakieś głosowanie, nie wiadomo, nie wiadomo jak to nazwać, nie wiadomo jak to nazwać. Możliwości fałszerstwa, możliwości takie, że w ogóle nie wszyscy prawdopodobnie dostaną możliwość głosu. O czym my gadamy, jeżeli mamy demokrację? No to trudno, gućmy się na to, że mamy demokrację, mamy to mamy. Koniec, no ale niech ta demokracja będzie. No już jeżeli e, osoba spod sklepu, dwie osoby spod sklepu mogą mnie przegłosować, to niech mają możliwość i niech to zrobią. Jeżeli na to się zgodziliśmy i to mamy. Proste, nie, a tutaj się okazuje, że nie wszyscy staną karty do głosowania, Ludzie za granicą, UK. E, nie ma tyle okręgów, ile być potrzeba. No, no jest sytuacja ciężka, no jest. No to może powinny być inne kroki, a nie, a nie na siłę a nie na siłę ta niedziela i niedziela. No i jakich my mówimy tutaj, słuchajcie, w wyborach? No z chęcią bym wam powiedzieć dlaczego, bo jak. Ale no, ja sobie powiedziałem że będę uczestniczył w każdych wyborach, dopóki zdrowie mi pozwoli. To jest mój obowiązek, mam 8, kiedy skończę 18 lat, koniec i, i tyle. Dali mi to prawo, mam z niego korzystać, bier, aktywnie, aktywnie korzystać, świadomie korzystać. No ale w tych... w tych... Wyborach, nie wiem, tworzę, jeżeli dojdzie do niego do, do, w ogóle do skutku, zobaczymy. No to nie zamierzam uczestniczyć, bo ja nie jestem cyrkowcem, słuchajcie, żeby uczestniczyć w jakimś cyrku. Po prostu, ja wiem, że jest to poniekąd zwycięstwo, jeżeli by to się odbyło, zwycięstwo osób, którym na tym zależy. Ale to już, słuchajcie, to nie ma co się patrzeć, tu Unia pomoże, tamci pomogą, słuchajcie, jeżeli w tym kraju się okazuje, jeżeli się ludzie nie skrzykną i, i nie zaprowadzą porządku, jak to się mówi oddolnie, bo chyba tylko w taki sposób się da y, zrobić porządek, no to nie wiem, jak nie będzie do jakiegoś pisuckiego, czy nie wiadomo kogo, no to będzie ciężko, słuchajcie, będzie ciężko, będzie coraz ciężej, no, z roku na rok. Teraz tego nie widać, nie? No, czy widać? Wiecie, jak to to obserwować? Inflacja i takie inne wskaźniki. No nie wiem, pójdźcie do McDonalda, ile wydajecie na zestaw teraz? Już prawie 20 zł. O, a jeszcze 5 lat temu 14 zł. No i widzicie proste. No jak można ludzi uczyć, jak, jak coś się dzieje, no. poglądasz na portfel, i możesz kupić 5 Big Maców, a nie 7. A nie no i jest ta różnica, no. Proste wytłumaczenie, Emilipski. Jest jest dużo świadomych młodych ludzi i, i mam wrażenie, że takim osobom właśnie podeślesz to wideo i dyskutujemy w komentarzach, bo jest o czym moi drodzy, jest o czym możemy gadać o maturach, o studiach, ale, ale to jest temat pierwszorzędny tak naprawdę, bo jeżeli jesteście już prawie dorosłymi ludźmi albo dorosłymi, no to to bądźmy tymi dorosłymi ludźmi. Dzięki wielkiej i do zobaczenia w lepszej Polsce. Cześć.